Hej ludziska, witajcie w kolejnym odcinku Spora. Dzisiaj będzie to troszeczkę dłuższy odcinek, ale na początek przejdźmy do tego, co się zmieniło. Jak widzicie, mamy kilka domków, pomalowaliśmy nasz ratusz. Mm, bardzo męski, też nie? <laughs> um, co teraz mamy? Mhm. No spoko, spoko. Um, hmm, co by teraz dorobić? Działko, na działko mnie nie stać. Domek kupimy. O, pięknie. Okej. Co robią nasi Romano... Romanowie? Romani. Oni ćwiczą pompki. Ej, ej, oni robią pompki. What the fuck? What the fuck? Co się tu dzieje w ogóle? Ej. Tak, tutaj jest domek. Tam jest domek. Tutaj jest e, budynek rozrywkowy i tutaj mamy zakład pracy, nie? Lol, fajerwerki. Co ozna- wyższe dochody, jej. Święt... Zaraz, strajk jakiś mają? Luls. Kupimy sobie... O, tak to. Dobra, tak w ogóle... Hmm. Gdzie my jesteśmy? Tutaj jesteśmy. Oj, oj, co się dzieje? Jej! Mamy tutaj naszych przeciwników. Inne plemię twojego gatunku budowało miasto na tym kontynencie. Być może warto je podbić, dopóki jest jeszcze słabe lub z zawrzeć z nim przymierze. Okej. A więc oni są... Nie, tutaj to ja muszę, muszę ich zabić, ludzie, no. Bez przesady. Będą kradli mi tylko surowce. Wszyscy tutaj. Póki są słabi, dawać, dawać, dawać. Dawać, pojazdy. Szybciej. Podbij miasto. Jej.
Zobaczcie, jak to szybko idzie, nie? Hmm. Coś mi się zdaje, że jednak uda nam się podbić teraz to miasto. A jak tam tamto miasto? Okej, tamto jest jeszcze takie trochę słabsze. I... Już prawie przejęliśmy. Jej, super. Okej, i tutaj sobie budujemy wieżyczkę. I jest pięknie. Wow, ile tutaj się już miast wytworzyło. Oj, co się stało? Nasza armia wkroczyła do tego. Jej, zmienili sztandar. <laughs> Jak to pięknie wygląda. Udało ci się zdobyć to miasto wojskowe środkami militarnymi. Pozostanie ono wojs- miastem wojskowym. Jej. Czy... Aha, czyli teraz będę musiał podbijać wszystkie miasta. Okej. Nie, może jeszcze jedno podbiję sobie, co wy na to? A zaraz, a mogę zbudować jeszcze jakiś pojazd? Nie, nie mogę niestety. Kupimy sobie... O, tak. I zobaczcie, teraz. Postaram się to zrobić dosyć, że tak powiem, szybki. Szybkie przejście tej gry. E. Nasze miasta nie będą się rozwijać, jeśli gospodarka pozosta- e, gospodarka będzie pozostać w tyle. Chcielibyśmy założyć szlak handlowy Wyrupada na Wolsztyn. Okej, będziemy wysyłać pojazdy pełne towarów najlepszej jakości i zapłacimy twojemu miastu myto za każdą podróż. Oczywiście, że odrzucam. Pff. Co, myślisz, że ci nie podbiję? Puh.
Chodźmy wszyscy. Nie będzie nam tu jakiś cham i prostak przyjmował nam, wiecie, łuków. Założono łuków. Tam gdzieś. Dawać. Póki są słabi. Ale to armia jedzie. O. Podbij miasto. Aha. Aha, nie, bo najpierw muszę ten... Wiem, wiem o co chodzi. Mm, Okej, teraz planista. Co byśmy tu mogli dodać? Może jakiś domek? Nie, dodamy rozrywkę. O. Pięknie. A jak tam moje wojsko? O, już prawie przejęliśmy. Wow, szybko idzie. Tak, to będzie dosyć wojskowy odcinek. Już przejęliśmy. Jej, jesteś, jestem myszczem, nie? Haha, screw you, guys. Ten ratusz, nie? Mm. Udało ci się zdobyć to miasto gospodarcze środkami militarnymi. Miasto gospodarcze mogą zakładać szlaki handlowe, by kształcić twoje stosunki dyplomatyczne, a nawet wykupywać inne miasta. Wybierz specjalność miasta. Gospodarczy. I tutaj tak, planista. Nie, ja chcę tutaj sobie stworzyć... Mm... O, możemy tworzyć pojazd, jak słodko. Ale nie, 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 ja nie chcę... Nie, wiecie, nie będę się teraz w to bawił. No że poza odcinkiem coś z tego skombinuję. A teraz... Mm, tutaj. Nie wiem, nie wiem, czy chcę je teraz podbijać. Zaraz zobaczymy. Bo wiecie, no w sumie to jest... Cał-, to nie jest taki całkiem zły pomysł. Mm, co tu jest? Zaraz, to jest... To nie, to nie jest moje... Ten. Ale domek jakiś mogę wybudować. I, i... rozrywkę. Okej. No przepraszam was, że ja chcę tu na, na no można powiedzieć na szybciora przejść, no. Ale mi się, uważam, że tak całkiem fajnie się gra.
LOL. Aha, oni nie wiedzą co, co to jest, nie? A moje pojazdy wyglądają epicko. What the fuck. A to jest... A oni co robią? Oni tańczą. Nie. Ale oni fajnie latają, spójrzcie. Jej. Pompki, robić pompki, dziady.